W środę Sanae Takaichi stwierdziła w parlamencie, że ma nadzieję, że Bank Japonii będzie prowadził odpowiednią politykę, aby w sposób zrównoważony i stabilny osiągnąć cel inflacyjny na poziomie 2%, ale nie poprzez czynniki kosztowe, ale poprzez podwyżki płac. Dodała, że Japonia nadal stoi w obliczu ryzyka powrotu deflacji. I to oczywiście żadne zaskoczenie, bo o charakterze inflacji w Japonii mówimy tutaj od dawna, natomiast te słowa wybrzmiały dla rynków jednoznacznie jako presja na Bank Japonii, żeby nie podnosić stóp, niezależnie od motywu. No i Takaichi ma faktyczny problem, za wszelką cenę chce pomóc eksporterom, a słaby jen jest w stanie złagodzić cła. Szczególnie dla mniejszych firm, które nie są w stanie dopasować biznesu tak jak Toyota, no a jednocześnie słaby jen uderza w konsumenta. Ceny konsumpcyjne wzrosły w Japonii o 12% od 2021 roku. I kilkanaście godzin temu nowa minister finansów powiedziała po spotkaniu, że nowy pakiet stymulacyjny przekroczy 17 bilionów jenów, czyli 110 miliardów dolarów, co pewnie rynki odbiorą po otwarciu jako prospadkowe dla jena, więc prowzrostowe dla pary dolar do jena. I drodzy Państwo, taki obraz sugeruje nam wysokie prawdopodobieństwo powrotu interwencji walutowych Ministerstwa Finansów z okresu późnego Kurody w Banku Japonii, które miały bardzo konkretny schemat. Po pierwsze, bardzo często pojawiała się najpierw delikatna interwencja słowna. Ktoś z Ministerstwa Finansów wspominają się kursowi jena. Później mieliśmy poważniejszą interwencję słowną, na przykład wyrazy większego zaniepokojenia, na przykład przez ministra finansów. Po trzecie, bardzo często pojawiał się tak zwany rate check, czyli sygnały, że Bank Japonii bądź Ministerstwo Finansów zwraca się z prośbą o podanie orientacyjnych kursów wymiany jena, bardzo często na kilka dni przed faktyczną interwencją, do której bardzo często w takim schemacie później dochodziło. Aktualnie wydaje się, że jesteśmy gdzieś na poziomie dwójki. Kilka dni temu minister finansów Satsuki Katayama stwierdziła, że obserwujemy jednostronne, gwałtowne wahania kursu walutowego. Natomiast na jakim poziomie ta interwencja może potencjalnie mieć miejsce? No, taki właśnie jest sens interwencji, że są one niespodziewane.